Czytnik banknotów X B A to flagowy produkt firmy I C T Polska. X B A jest w bardzo wysokim stopniu odporny na działanie silnego światła z otoczenia. Średni czas bezawaryjnej pracy to aż siedemset pięćdziesiąt tysięcy cykli. Bardzo prosta konstrukcja umożliwia złożenie i rozłożenie urządzenia w pięć sekund. X B A zawiera technologię automatycznej kalibracji kolorów oraz czujnik optyczny multicolor. Posiada dwa zaawansowane moduły antyphishingowe zapewniające wysokie bezpieczeństwo. Moduł mechaniczny oraz moduł optyczny umieszczony obok czujników multicolor. Udogodnienie stanowi szybka wymiana kasetki na banknoty. Istnieje możliwość doboru kasetki na dwieście, czterysta lub sześćset banknotów. Programowanie. X B A posiada port U S B, dzięki czemu w wygodny sposób dokonamy aktualizacji lub zmiany oprogramowania. Na ekranie widzimy, że czytnik przyjmuje polskie banknoty, a odrzuca banknoty węgierskie. Dokonamy zatem przeprogramowania. Wyłączamy maszynę. Pamięć U S B z odpowiednim oprogramowaniem podłączamy do portu znajdującego się na boku urządzenia. Włączamy maszynę. Obserwujemy migającą diodę L E D. Wgrywanie ma miejsce w momencie, gdy dioda zaczyna mrugać szybko w dwóch seriach. Po około dwudziestu sekundach dioda zaczyna mrugać jednostajnie i zdecydowanie wolniej, co oznacza, że oprogramowanie zostało wgrane. Wyjmujemy U S B i oczekujemy około dziesięć sekund na reset urządzenia.
Gdy przedni panel zacznie świecić różnymi kolorami, znaczy, że cały proces aktualizacji, zmiany oprogramowania został zakończony pomyślnie. Jak widać na ekranie, X B A bezproblemowo przyjmuje już węgierskie forinty. Ustalanie wartości przyjmowanego banknotu. Kolejnym udogodnieniem jest możliwość samodzielnego ustawienia wartości, jaką ma przyjmować X B A. Jak widać na ekranie, służy do tego panel ze switchami znajdującymi się pod portem U S B. Urządzenie ustawione jest tak, by przyjmowało każdy banknot. Po zmianie switchy na stronę ON, X B A nie przyjmie żadnego nominału. Załóżmy teraz, że chcemy, by X B A przyjmował jedynie dziesięć, dwadzieścia oraz pięćdziesiąt złotych. W tym celu przełączamy switche jeden, dwa oraz trzy. Jak widać na ekranie, urządzenie przyjmie dziesięć złotych, dwadzieścia złotych, lecz sto złotych zostanie już odrzucone. Zmiana protokołu. Zmiany protokołu również możemy dokonać samodzielnie. Switche do zmiany protokołu znajdują się w przednim panelu urządzenia, co zostało pokazane na ekranie. Docelowo X B A ustawiony jest na protokół M D B. Zmiany dokonujemy poprzez odpowiednią manipulację switchy zgodnie z instrukcją załączoną do urządzenia. Czytnik banknotów obsługuje protokoły M D B, impulsowy, równoległy oraz R S dwieście trzydzieści dwa. Dodatkowe zalety X B A. Unikalna technologia dwóch motorów w przednim panelu umożliwia szeroki kąt wkładania banknotów. Zapewnia to doskonały, bo dziewięćdziesięcioośmioprocentowy lub wyższy współczynnik akceptacji. Jak widać na ekranie, czytnik przyjmie również banknot pognieciony oraz jest w stanie naprostować banknot.
Olbrzymią zaletą czytnika banknotów X B A jest solidna ochrona w trudnych warunkach pogodowych. Nasze urządzenie jest przede wszystkim wodoodporne. Po kontakcie z wodą bezproblemowo przyjmie każdy banknot. Wszystko za sprawą odpowiedniej konstrukcji i widocznych na ekranie odpływów, którymi woda ucieka. O prawidłowej pracy urządzenia informuje zmieniające się światło na przednim panelu. Czytnik banknotów X B A to najpewniejsze rozwiązanie, którego poszukujesz.